No i możemy sobie tutaj konsumować <laughs> całkiem nieźle. No i wyjść właśnie z tym deficytem kalorycznym. Czy nasz produkt pączek posiada mąkę? No nie.
Dziś spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, jak zjeść torcik i mieć torcik. I czy w ogóle jest to możliwe, żeby zjeść coś słodkiego i nie mieć przy tym wyrzutów sumienia. Dzisiejszy film będzie nieco inny, ponieważ robimy go drugi raz. Synchronizacja mikrofonów zrobiona.
Okej.
Kurde, dziwnie się czuję, bo ja zawsze byłem po prawej stronie.
Zabieram.
Teraz będę <clears throat> po nowemu.
<laughs> Troszkę inaczej.
Wkradł nam się ostatnio chochlik, ale dziś mam nadzieję jesteśmy lepiej przygotowani. Taka jest niestety, taki jest koszt tworzenia czegoś od zera. Także jesteśmy ponownie w świecie ciastek, które można jeść bezkarnie i nie trzeba potem chodzić do spowiedzi. Witam Cię, Piotrze.
Cześć.
Powiedz mi, skąd pomysł na to, żeby otworzyć w Płocku cukiernię bez cukru?
Pomysł taki był trochę z, razem z żoną, zrodził się gdzieś, gdzie ona nigdy nie miała za bardzo możliwości zjedzenia jakiegoś słodkiego, że tak powiem, produktu. No i tak jakoś się to tak gdzieś tam napatoczyło, mówiąc kolokwialnie, i pomysł przyszedł, no i stąd, stąd to się zrodziło. Mam gdzie ją zaprosić. Kiedyś nie miałem, teraz mam. <laughs>
No właśnie, z tego co ostatnio rozmawialiśmy, to będzie właśnie troszkę dziwne, bo muszę powtórzyć pytania, które już raz padły. Dlaczego postawiliście na sieciówkę, na, na franczyzę, na fitcake, a nie postanowiliście otworzyć czegoś własnego od zera?
Znaczy przede wszystkim, jeżeli ktoś nie ma w ogóle pojęcia o prowadzeniu firmy, no to nie ma pojęcia, nazwałbym to, bo nie trzeba mieć doświadczenia jakby jakiegoś ogromnego, ale trzeba mieć chociażby jakieś mniej więcej pojęcie, jeżeli chodzi o prowadzenie firmy.
Mhm.
No nie musi to być fitcake. No akurat tutaj ja prowadzę dwie firmy i od już ponad piętnastu lat, dlatego tutaj lepiej, jeżeli ktoś ma jakieś doświadczenie, to na pewno będzie to jakimś tam atutem, ale niekoniecznie, bo znowu każda dziedzina ma swój, jakby to powiedzieć, garnitur szyty na miarę i jakby prowadzenie nie cukierni, a znowu na przykład, nie wiem, jakiegoś, jakiejś innej firmy budowlanej, prawda, na przykład, czy, czy jakiegoś sklepu na przykład, no to będą to naprawdę całkowicie inne, że tak powiem, rozgrywki.
Mhm. A jak wam się to układa w tym Płocku? Jak uważasz, czy Płock to była dobra destynacja na otwarcie tej restauracji?
Myślę, że w jakiś sposób tak. No wiadomo, dzisiaj są takie czasy, że jakby każdy biznes jest taki niestabilny, nazwę to, prawda? No, dowody były na to różne i nie wiem, czy jest sens wymieniać je. Natomiast no, prawda jest taka, że trzeba mieć jakąś tam, jakiś schemat, jakąś, jakąś taką, taką swoją psychologię, którą wprowadzamy do, jeżeli chodzi o funkcjonowanie firmy i, no i do przodu, no po prostu.
Mhm.
No. Trzeba mieć twardy tyłek, nie?
Mhm.
Natomiast Płock, no ciężko mi jest ocenić dokładnie, no, jest specyficzny w jakiś sposób, natomiast wszystko jest dzisiaj osiągalne.
Mhm. Nie chciałeś otwierać biznesu poza miejscem zamieszkania, chciałeś, żeby to było w okolicy.
Trzeba mieć... Nie, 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 no my jakbym musiał znać, na przykład, nie wiem, są wolne miejsca gdzieś, gdzie można było taki e, punkt otworzyć, e, ale no jakby nie, nie, nie znam specyfiki, jakby to powiedzieć, gdzieś tam przypuśćmy, nie wiem, no najbliższy Włocławek na przykład, w którym nie ma fitcake'a.
Mhm.
No można by było teoretycznie otworzyć tam fitcake'a, ale ja nie znam ludzi, nie znam otoczenia, nawet nie wiem, w którym miejscu można by było otworzyć. Tutaj jakby wiele czynników ma znaczenie.
Dobra, tutaj m- mówisz, że e, miejsce jest e, tak jak najbardziej znaczące. Jesteś bardzo blisko centrum, masz dosłownie sto metrów do Starówki, aczkolwiek nie jest to główny deptak. E, Ktoś, kto nie zna Płocka i zaparkuje sobie samochód na parkingu, pójdzie raczej w stronę Grodzkiej, Tumskiej. Ja- Jak tu się wam e, kręci ten biznes? Jesteś zadowolony z tego, jak to się kręci w tym miejscu? Czy myślałeś kiedyś o przeniesieniu tego biznesu gdzieś bardziej w te ulice, gdzie wszyscy tam spacerują?
Nie, nie, nie powiedziałbym. Uważam, że tutaj jest jedno z lepszych miejsc, jeżeli chodzi o, o Płock.
Mhm.
By, naj, największe sygnały, które my ewentualnie mamy, to takie, że ludzie mówią, że nie mają gdzie zaparkować.
Mhm.
Ale to jest problem, który dotyczy wszędzie. Na Grodzkiej, jeżeli ktoś tam jest, tam też coś nie ma gdzie zaparkować.
Tam się w ogóle wjechać nie da.
No właśnie, od tego trzeba zacząć. Więc jakby tutaj każdy znajdzie gdzieś sobie jakiś powód, tak? Ja jeżeli chcę gdzieś jechać w dane miejsce, no bo też jestem klientem, nie wiem, jakiejś restauracji czy różnego rodzaju innych lokali, no jakby dla mnie to nie jest problemem.
Mhm.
Jak mam gdzieś jechać do jakiejś, do jakiegoś punktu, no to po prostu jadę, tak?
Mhm.
I, a to, że nie zaparkuję jak w, Mac, jak w McDrive'ie, no to, to już jest inny problem. Więc tutaj myślę, że ktoś, kto mało ogarnia temat parkowania, to tutaj będzie miał jakby, widział minus tego, no ale sorry, ale tutaj jest wokół bardzo dużo miejsc parkingowych. Jeszcze jak weekend przychodzi, to już w ogóle ten ruch jest mniejszy i tutaj miejsc jest bardzo dużo. A w tygodniu, no oczywiście w tygodniu będzie trochę gorzej, ale nie, że nie ma gdzie.
No, jak by- byliśmy tu poprzednim razem, to akurat była inna godzina, więcej ludzi się zbierało, wszyscy wychodzili bardzo zadowoleni.
Teraz mamy bardziej, powiedziałbym, porę obiadową, tak.
Obiadową godzinkę, tak, więc ludzie po obiedzie wyjdą dopiero na spacer, oni dopiero się tu pojawią.
I to jest normalne.
Powiedz mi, co dodajecie do tych ciasteczek, że ludzie wychodzą tacy zadowoleni po nich?
Nic wielkiego nie dodajemy, po prostu trochę serca, że tak powiem, do, do przepisu i jeżeli zwracamy uwagę na to, że produkt ma być jeszcze bardziej udoskonalony, tak to nazwę, no to tak to wychodzi.
Mhm.
No i, i jakby działa to na jakiś tam plus, no bo Jakby no, wiemy, wiemy już po takim czasie, z czym to się je i jak to się powinno mniej więcej robić, przygotowywać, że, że są pewnego rodzaju produkty, które są mega rodzynkami i się sprzedają.
Mhm. Czego wasze ciastka mogą nie mieć i, zosta- i, da- i być nadal dobrym, smacznym ciastkiem?
Znaczy tak, przede wszystkim najważniejszym elementem, jeżeli chodzi o produkcję w ogóle takich produktów, jeżeli chodzi o ciastka, prawda, czy, czy jakieś tam deserki, no to głównie we wszystkich innych cukierniach, no to wiadomo, że jest cukier używany i tam się robi różne różniste rzeczy, na przykład torty jak są robione, to można zrobić różnego rodzaju ozdoby, które są robione właśnie z cukru. My tego nie robimy.
Mhm.
My na przykład tort ozdabiamy toperami, ale nikt nie musi tego jeść. Chodzi o smak, notabene chodzi o smak tego produktu finalnego, prawda?
Mhm.
I tutaj jakby cała ta ozdoba, fajnie, że ten tort fajnie wygląda, natomiast toper jest tylko takim, takim, tak, taką tą ozdóbką. Ale dobra, może do rzeczy. Krótko mówiąc, chodzi najbardziej o cukier. Cukier jest tutaj jakby takim najgorszym czynnikiem, który po prostu wpływa na nasze zdrowie i on jest dodawany w wielu innych produktach i, i głównie to chodzi o cukier. Cała reszta, oczywiście, no do tego do, do, dołożymy jeszcze, że nie ma glutenu, nie, czy też jest bez laktozy, prawda, więc tutaj są takie jakby pewnego rodzaju najbardziej spotykane nietolerancje, które ma dany określony człowiek.
Mhm. Skoro to cukier jest naszym największym wrogiem, a jest wszechobecny, tak naprawdę ciężko jest w tym momencie żyć, jeść i konsumować tak, żeby nie było tego cukru. No, to wydaje się, że taka restauracja, taka cukiernia bez cukru jest takim wyjściem naprzeciw do ludzi ze świata fitness.
No tak.
Ale czy ciastka dzięki temu, że mają mniej cukru, mają też mniej kalorii, można ich zjeść jakby więcej? Bo wiem, że oprócz cukru macie tam jeszcze przystawki, jakieś kawki i tak dalej i lody też, tylko akurat nie w tym sezonie.
Tak, tak, w okresie, tak, no za chwilę sezon się zacznie, lody tak samo są y, y, generalnie bardzo znane i bardzo lubiane. Są to trochę inne też lody niż, y, nazwę to, wszystkie inne, ale to, to nie jest jakaś tam ogromna różnica.
Mhm.
Natomiast no tutaj trzeba troszkę też spojrzeć na to. Ja na przykład osobiście lodów nie za bardzo lubiłem. Dla mnie to był taki niebezpieczny produkt. Jak na przykład jechaliśmy do innego miasta, kupowaliśmy lody, no to ja tak nie do końca byłem chętny. Dlaczego?
Mhm.
Dlatego, że jak brałem gdzieś tam, próbowałem, to te lody zazwyczaj mi zajeżdżały takim, taką margaryną, nazwę to, prawda?
Mhm.
Tak, no, no, niekoniecznie mi one smakowały, prawda? Więc dlatego tak dla bezpieczeństwa ja kupowałem gdzieś tam jakieś zwykłe z automatu włoskie lody, które, które były, przypuśćmy, ok. Natomiast no, te lody, no to tak trochę nieskromnie brzmi, ale, ale no jednak są naprawdę super i ja je zajadam często, gęsto, <laughs> jak są, że, Nawet już wtedy tych ciastek przysłowiowych naszych produktów nie za bardzo, ale na lody to się skuszę.
A wiesz, że dealer, który wciąga własny towar, nie robi dobrze biznesu. Nie powinieneś tu przychodzić w lato, jeśli są lody.
Tak, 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 masz rację, masz rację, no, to, to tak, to tak, to tak, to tak, to tak działa, ale, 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 tak, tak.
<laughs> Słuchaj. <laughs> Unikaj roboty w lato. <laughs>
Ale no na szczęście, na szczęście to jest y, jakiś tam niedługi okres, gdzie są lody, więc tam daję radę.
No. Dobra, ale wracając, mamy ciastka bez cukru, czyli i też można powiedzieć, że mniej kalorii. Czy dzięki temu, że one mają mniej kalorii, to mogę zjeść dwa razy więcej ciastek, a przyjmę tyle samo kalorii, co w jednym zwykłym, normalnym ciasteczku?
Nie, ja myślę, ja myślę, że wiesz co, to, to nie jest tak, że wiesz, no te różnice są, wiesz, momentami, bo to też nie jest tak, że wszystkie produkty, tak średnio przyjmijmy, że nasz produkt może mieć tam na przykład trzysta parę kalorii do czterystu na przykład, prawda?
Mhm.
To zależy, naprawdę zależy od danego produktu, bo są takie, które mają o wiele mniej, mają dwieście parę kalorii, a są takie, które mają e, o wiele więcej.
Mhm.
Natomiast generalnie przyjmijmy, że mieliśmy teraz niedawno tłusty czwartek. No, to jest dziwne takie trochę, bo pytania mieliśmy takie, czy nasz produkt pączek posiada mąkę.
Mhm.
No nie.
Żadnej mąki.
Nie, nie, bez mąki, więc to jest dziwne, prawda?
Zrobiliście pączka bez mąki. Mega dziwne. To ja już się zastanawiam się, lampka, co tam jest, skoro nie ma mąki.
Tak, tak. Znaczy pączek,
Tak samo jak kiedyś było, co musi być w tym napoju, skoro nie ma cukru? I tam kiedyś była taka, wiesz, takie podejście, takie, no, no na bank jest coś bardziej trującego, tylko to jest taki chwyt marketingowy, nie ma, nie, nie ma cukru.
znaczy wiesz co, bo to jest tak, bo to jest coś takiego, że na przykład jak ktoś nie do końca ma jakąś wiedzę w ogóle na temat żywienia, to jest coś takiego, że jak weźmie na przykład jakiś produkt, czyta skład i na przykład przeczyta, że nie ma tego cukru, prawda?
Mhm.
Ale przeczyta, że jest syrop glukozowo-fruktozowy. To znaczy ja mogę od razu powiedzieć, że to jest na pewno gorsze, już bym wolał cukier zjeść niż ten syrop glukozowo-fruktozowy.
Mhm.
Natomiast zobacz, jak to psychologicznie działa. Jak ktoś nie ma w ogóle totalnie pojęcia, to pomyśli syrop, to syrop to dobry.
Mhm.
To czyli biorę to, tak, bo nazwa, rozumiesz, ktoś był też musiał to nazwać jakoś, jakoś odpowiednio.
Nazwa.
No i to, i to tak działa, nie, że ten produkt, który my mamy, oprócz tego, że jest erytrolem, bo głównie używamy erytrolu, co tutaj, o, zobacz, zero kalorii, prawda, czyli słodzimy, i, ale nie mamy kalorii, inne produkty nadają tą kalorię.
Mhm.
No, mimo wszystko smakują, są ok, są zdrowsze i no i naprawdę są smaczne, nie? Ale to trzeba samemu przyjść, spróbować, zobaczyć, bo wiesz, ja też, ja byłem takim człowiekiem, który niekoniecznie gdzieś tam leciał do kawiarni czy do jakiejś cukierni i kupował ciastko. No niekoniecznie.
bo zazwyczaj mi one właśnie może też i nie smakowały i może przez to gdzieś tam, gdzieś gdzie próbowałem, to nie do końca one były dobre. Ja mam swoją jakąś tam grupę produktów, w których się kiedyś poruszałem, czyli był to sernik, makowiec i pewnie jakiś tam jabłecznik, jak, czy szarlotka, jak to tam nazwą, tak nazwą.
Mhm. Mhm.
No bo tak kiedyś się piekło, jak to się mówi. Natomiast dzisiaj może my tu nie mamy za bardzo jakichś tam wielce szarlotek, ale jest też taki produkt, który nie dosłownie się tak nazywa. Ale serników mamy za to bardzo dużo, tak? No i teraz nawet ten sernik baskijski, który jest taki top, prawda?
Mhm.
Faktycznie zwala z nóg i jest, jest dobry. Ale no, chodzi o sam produkt. Chodzi o sam produkt, żeby tutaj spróbować sobie posmakować, żeby to było faktycznie przyjemne. Nie? No, chciałbyś przyjść, na przykład idziesz sobie tam do, nie mówię do Sheratonu, do jakiegoś super ekstra hotelu, prawda, gdzie gdzieś ci podadzą jakieś danie. Tylko chcesz zjeść na przykład jakiś dobry obiad, no to chciałbyś, żeby on był faktycznie smaczny i tam przyjmijmy, że w miarę jeszcze jakoś, kurczę, no lepiej zrobiony wyjątkowo, no bo w barze mlecznym też możesz zjeść i też jest ok.
Mhm. Mhm.
Dlatego no tutaj możesz zjeść ciastko, ale trochę inne, zdrowsze, no i smaczne. No. I o to, i o to w tym wszystkim chodzi.
Ostatnio też zauważyliśmy, że lokal jest ogólnie dosyć przyjemnie urządzony i naprawdę myślę, że nie jednej kobiecie się to spodoba. Oczywiście facetom też, ale jest to raczej tak bardziej przytulnie niż męsko. To nie jest taki bar, to jest raczej takie miejsce na pogaduszki z psiapsiłami, ale też na randkę.
Tak.
I chciałem zapytać, jak było walentynki? Zatrzęsienie?
Wiesz co, no tak, walentynki są zawsze oblegane, natomiast wiesz co, myślę, że u, u nas tu jest jeszcze też miejsce takie, że może niekoniecznie ludzie aż mają taki zwyczaj, bo Płock nie jest jakimś dużym miastem,
Mhm.
że mają taki zwyczaj, żeby wielce, wiesz, wychodzić gdzieś do, znaczy może wychodzą, ale nie jest to jakoś oblegane tak aż bardzo mocno.
Mhm. Nie widać tych tłumów wychodzących do restauracji.
Znaczy u nas głównie, u nas jest tak, u nas jest bardzo duża sprzedaż na zasadzie na wynos.
Mhm.
Jest ona na miejscu tak samo i też niejednokrotnie jest, przecież wiadomo, że tutaj gwar, ale no to już my nie jesteśmy, jakby to powiedzieć, nie mamy na to wpływu, nie?
Mhm.
Jak będzie, tak będzie, to nas może nieraz zaskoczyć, nie?
Nie, ja osobiście uważam, że jak miałbym płacić tą samą cenę na wynos, to czemu nie skorzystać z tego ładnego miejsca, wnętrza, przyjemnego, fajne kanapy, ładna kolorystyka i jeszcze można pojeździć na rowerku.
A tak.
I, i tutaj też zaraz przejdziemy z kamerką.
Palić od razu ileś kalorii.
I kalorie, właśnie tak, z jednej strony jecie Państwo mniej kalorii, z drugiej strony jecie bez żadnych trujących substancji, bez cukru, bez żadnych wspomagaczy, a potem jeszcze macie okazję wziąć sobie książeczkę z półeczki przy oknie i sobie popedałować. Nie zrobiliście.
Jeszcze z deficytem wyjść.
I także jeszcze wyjdziecie z deficytem kalorycznym niż przyszliście. To jest naprawdę bardzo dobra droga.
A jest to naprawdę możliwe, bo, bo tutaj naprawdę by wystarczyło Z piętnaście minut myślę, że pokręcić na tym rowerku tak w miarę energicznie oczywiście mówię i można spać, spalić naprawdę całką taką pokaźną ilość kalorii, więc to, to nie jest, to nie jest nic, co jest tak tylko powiedziane, że nie, nie.
Mhm. No. Dobra, ukradnijmy jedną kamerę i zobaczmy, co tam jest przy ladzie. Może wtedy na żywym organizmie pokażesz nam, co tu ciekawego macie.
Jasne. Zapraszam.
Ja tu cię troszkę ponagrywam.
Chodzi o rower czy, czy witrynkę?
Słucham? Wiesz co, zacznijmy może, ustań przy ladzie i może pokaż nam, po, po, pogadaj trochę, co wy tu sprzedajecie. Od góry do dołu możesz pokazać.
Znaczy tak, dzisiaj witrynka to jest, widzę, że taka, no nie aż taka wypasiona, tak to nazwę, ale no mamy tutaj różnego rodzaju produkty. Myślę, że tu już chodzi o jakby pewnego rodzaju gust, smak, w którym ktoś się tam mniej więcej porusza, prawda? Jak ja wspominałem, że lubię serniki, więc tutaj sernik jak najbardziej, który akurat właśnie dzisiaj jest baskijski, ale jest też coś o smaku Oreo, czy może torcik chałwowy, są jeszcze też i pączki, no i świetne batony, które cieszą się dość dużym powodzeniem. No to są, to są takie produkty, które no tutaj oczywiście się zmieniają. Nie? To nie jest tak, że my mamy ustalone, że te produkty będą jutro, czy za tydzień i tak dalej. My tutaj sami ustalamy.
Mhm.
Oczywiście słuchamy klientów, no bo nieraz klienci sami gdzieś tam nieraz sugerują, że na przykład chcieliby na weekend na przykład jakieś tam określone ciasto, no to my to wtedy robimy. Więc jak najbardziej ta witrynka jest tutaj.
Mhm.
My mamy trzysta ciast w ofercie, więc to jest, myślę, że wystarczająco, żeby zaspokoić potrzebę tutaj lokalnych, jakby to powiedzieć, ludzi, którzy są zainteresowani.
Mhm. Czyli co, można sobie wejść i wziąć takie ciasteczko normalnie na wynos, jakiś kawałek, ale też widzę, macie słoiczki, macie batoniczki, porozmawiajmy jeszcze troszkę o tym, co tu można sobie tak wejść z ulicy.
Tak, tak, tak. A czy oprócz tego właśnie mamy jeszcze takie deserki w słoiczkach, mamy też jaglanki, owsianki, takie produkty, które są typowo w opakowaniach, które też sami robimy.
Mhm.
Czekolady też mamy, akurat dzisiaj już ich nie ma, ale też, też produkt, który też robimy. Więc jakby są produkty takie, które stricte są już w czymś zapakowane, oprócz takiego całego ciasta, które widzimy. Czyli tak jak baton, właśnie deserki różnego rodzaju też się cieszą bardzo dużym, jakby to powiedzieć, powodzeniem. No i ta oferta jest no na tyle tutaj tak staramy się urozmaicać, żeby no klient był, no nie, nie nudził się, prawda, że przyjdzie dzisiaj, ma taki smak albo inny.
I co tam jeszcze ciekawego macie, tak żeby można by sobie wziąć na przykład, zapakować batony, widzę. E...
Tak, tak. No to jest fajna forma, bo one dość dużo wytrzymują i na pewno więcej niż takie ciasto, no bo ciasto zapakujemy gdzieś tam do jakiegoś pudełeczka, no i to już trzeba delikatnie to gdzieś tam sobie przetransportować. No batona to możemy nawet włożyć w torebkę, prawda, i gdzieś tam przejdziemy, czy jakiś tam deserek w słoiczku.
Mhm.
Więc tutaj każdy produkt jest Troszkę różni się też, bo chodzi o to, że nasze ciasta są generalnie właśnie delikatniejsze, bo ponieważ cukier jest też taką substancją, która konserwuje, prawda? Więc tutaj jak idziemy gdzieś do jakiejś innej cukierni, no to ten cukier powoduje, że ten produkt jest bardziej trwały, więcej wytrzymuje i tam nie, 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 nie polega to na tym, że musimy szybko się spieszyć, żeby gdzieś tam go przenieść, przetransportować. No, pory roku mamy różne, teraz mamy zimę, no to jest ok, ale jest lato, gdzie te temperatury są wyższe, no i ten produkt potrzebuje, czy tam może mniej czasu wytrzymuje, prawda?
Mhm.
Nasz produkt, a taki typowy, no to on, cukier jest konserwantem, więc generalnie on gdzieś tam stabilnie potrafi trzymać dany produkt.
Mhm.
Znaczy oprócz tego, no wiadomo, że mamy różnego rodzaju, teraz też akurat mamy tego produktu tutaj e, za mało, bo się sprzedał, czekamy na dostawę, więc to też inaczej wygląda. Mamy różnego rodzaju takie dodatki, które możemy sobie stosować e, po prostu do różnego rodzaju posiłków. Albo jak ktoś po prostu najnormalniej w świecie lubi na przykład przysłowiową Nutellę, no to bierze taki, taki słoik, to jest tak jak Nutella, po prostu łycha i jedziemy, nie? Więc, <laughs> więc generalnie
Mówisz? Na wieczór z kotem i z Netflixem idealne.
na przykład, tak, tak, tak.
<laughs>
Także to, to, to tak, ale mamy też jakby takie produkty, y, y, które możemy też sami robić, prawda, czy pankenki, czy naleśniki, y, czy mamy też y, chleb, y, który można samemu sobie upiec, więc tutaj jakby no ludzie dzisiaj są raczej wygodni, więc y, raczej wolą przyjść i tutaj y, kupić u nas ten produkt, niż tam wielce coś robić.
Mhm.
No ale kogoś nieraz znajdzie i mamy to w ofercie, więc jak najbardziej może sobie tam coś takiego robić.
Mhm. Opowiedzmy jeszcze słowo o tych rowerkach. Ostatnio nawet na nich jeździliśmy, no ale żeby nie było, co robią rowerki w cukierni?
Tak.
No to jest taki, to, to było to, co mnie najbardziej zaskoczyło, co powiedział, kurde.
Z racji tego, że ja się jakby kolarstwem interesuję, no to przyszedł taki pomysł, żeby stworzyć może coś takiego fajnego, innego. To jest taka pewnego rodzaju innowacja. No nigdzie gdzieś jak pójdziemy do jakiegoś lokalu, no to mamy zazwyczaj stoliki i nic jakiegoś tam nie ma.
Mhm.
A wpadliśmy na pomysł, żeby zrobić coś w takiej formie. Gdzieś to tam zostało troszkę podglądnięte chyba z Chin, jak dobrze pamiętam, w jakimś lokalu było widać, jak był taki, oczywiście nie taki, ale jakiś tam podobny rower i to tak trochę natknęło gdzieś tam, o, a może by właśnie taki rower zrobić, prawda? No i jakby to jest przeróbka, to jest jakby nie to, że jakaś firma robi to masowo, nie, absolutnie. To jest taki patent nasz.
Mhm.
Zrobiony normalny, zwykły rower stacjonarny, który, który można, na który można wsiąść. No i właśnie kładziemy sobie tutaj ciacho, kawusie. Możemy sobie wyregulować zarówno nawet te rączki, jakby komuś tam, nie wiem, nie pasowało, czy siedzenie, regulacja siedzenia, tutaj tak samo e, możemy to sobie wyregulować do swojej e, potrzeby, no i możemy sobie tutaj konsumować <laughs> całkiem nieźle. No i wyjść właśnie z tym deficytem kalorycznym, prawda? Więc tutaj mamy licznik, który normalnie autentycznie nam pokazuje na przykład ilość przejechanych kilometrów, spalone kalorie, czy jakby czas, w którym kręcimy. No, takie parametry przy takim normalnym, zwykłym, stacjonarnym rowerze.
Mhm. Ale powiedz mi, ten rowerek stacjonarny to jest twój patent, czy to już cała sieć fitcake też ma takie rowerki?
Nie, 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 to tylko my mamy.
Tylko u was, coś wyjątkowego.
Tak, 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 tak. Tak.
Zjedz ciastko na rowerze.
Tylko, znaczy, chyba że ktoś zrobił coś takiego, a ja o tym nie wiem.
Aha.
<laughs> Ale generalnie nie opatentowałem tego, więc, yy, więc jakby może ktoś to zrobić, ale to nie jest też łatwe zadanie, bo, no bo nie jest łatwe zadanie.
<laughs> Mhm. No trzeba by przerobić taki nawet najzwyklejszy rowerek, to nie jest takie łatwe.
Ja tak, tak, tutaj troszeczkę przeróbek poszło, no gdzieś tam trzeba było pomyśleć i jak to zrobić dokładnie, więc no jakby tutaj z pomocą mojego kolegi, który jest takim, nazwę to złotą rączką, bo zajmuje się meblarstwem, no troszeczkę tak gdzieś tam kumaty jest w pewnych sprawach i, i tutaj pomógł przerobić całą tą sprawę, żeby to miało ręce i nogi. Ja tylko wpadłem na pomysł, powiedziałem, że ma być tutaj po prostu taki stolik, gdzieś, gdzie ktoś sobie usiądzie, położy sobie kawę, ciacho e, i będzie mógł sobie kręcić i jeść. No i tak to powstało.
Jak ludzie korzystają z tego? Chętnie?
Tak, tak, bardzo często młodzi, starzy, przepraszam, starsi, więc tutaj naprawdę nie ma to jakiegoś takiego, że, że może tylko młodzież czy coś takiego, absolutnie nie. Jest to ciekawostka dla wielu osób, szczególnie jeżeli to są turyści, bo już ci miejscowe, miejscowi, no to wiadomo, oni to znają, więc tam nie ma problemu, ale turysta, który przyjeżdża i widzi coś takiego, to robią sobie zdjęcia i tak dalej, <laughs> więc to jest o tyle fajne.
Mhm. No. Także następnym razem, jak będziecie szukać na TripAdvisor atrakcje w Płocku, to wpadajcie do fitcake na ciastko z rowerem, <laughs> ale rower niejadalny, od razu mówię.
Tak.
<laughs> Słuchaj, bo
No nie, nie, ale pokręcić jak najbardziej.
na obecną chwilę myślę, że Was zainteresowałem tematem jedzenia w cukierni bez cukru. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie bezpośrednio w komentarzach pod filmem, ale też dorzucimy linka do strony, do Facebooków, do social mediów tutaj Piotra.
Generalnie zasada jest bardzo prosta. Jeśli idziesz, to nie zmieniaj nagle swojego toru.
M T B to nie sport, to przetrwanie w terenie.
Ja jeżdżę na rowerze i na przykład jakbym chciał gdzieś iść do na przykład jakiegoś lokalu, coś zjeść, no na przykład taką kawę wypić, no to już gdzieś ten rower często, gęsto raczej nie ma gdzie. No u nas jest to jak najbardziej wskazane, tak samo jak i psy są mile widziane, tak samo i e, ktoś, kto przyjeżdża na rowerze, może sobie zaparkować tutaj, zostawić w środku rower.
Chłopaki, zabierajcie dziewczyny na wycieczkę rowerową do fitcake. Tym razem kończymy na dziś. Dzięki za kilka słów informacji o fitcake i widzimy się w następnym filmie. Na razie.
Hej.